Siemanko, witam was dzisiaj na odcinku. Oczywiście to jest y, seria Pieniężyć w Minecraft y, na nowym świecie. Ze względu, że była ostatnia aktualizacja y, jeden kropka siedemnaście, y, to postanowiłem y, w ogóle nowy świat stworzyć, żeby sobie po, wszystko pooglądać. Y, jest kilka rzeczy, na przykład taka luneta, co słyszałem, że jest luneta, która podobno jest bardzo fajna, po, przydatna czasami. Dobra, ja nie przedłużam, zaczynam już e, w ogóle e, grać, przy okazji będę, no, przy okazji to co zawsze, e, czyli gadanie o jakichś e, pierdołach. Dobra, mm, mamy cave'y. W cave'ach podobno jest nowa ruda. E, nie grałem jeszcze w ogóle w Minecrafta po aktualizacji jeden siedemnaście. Oczywiście to jest część pierwsza, czyli te wszystkie błędy, na przykład, bo nie ma chyba... Mm, czekajcie, muszę sobie podgłośnić. O, dobra. O, lepiej. Yy, nie ma kilku rzeczy yy, jeszcze. Prawdopodobnie, nie wiem jeszcze jakich, bo no mówię, nie sprawdzałem, wiem, że będzie luneta na pewno. Yy, I wiem, że jest coś takiego. Aha. Mhm. Że... A nie ma. Aha. To może tylko na tamtym świecie. Ale wcześniej miałem taki problem, że... Wow, kanion. Tak od razu na start kanion. O, miedź mamy. Dobra. Yy... Jak to się nazywa? Yy, wiem, że dodali dwa nowe moby, lunetę, bloki i tylko tyle. Tylko tyle wiem, bo jakby się nie zagłębiałem bardziej w, w to, czy będzie coś jeszcze. E, oczywiście zapraszam, jak zwykle zapraszam was na streamy na moim Twitchu. E, dzisiaj będzie o godzinie... Co to było? Eee, o, możliwe, że będzie dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej. O, chodziło mi o to, że właśnie Czekajcie. O, coś takiego. Że jakby mi mając kursor u góry, no... Aha, teraz w dół poszło. Dobra, nieważne, y, kit z tym, ale... Y, no tak, jest dzisiaj możliwe, że będzie o dwudziestej pierwszej. Y, ponieważ no, muszę rzeczy, kilka rzeczy jeszcze porobić. Ale dobra, to jest nieważne. Y, jak będzie, to będzie stream. E, Okej. Dobra. Mm. To tu, to tu. I dobra, e, zabieram. O Jezu. Dobra, bierzemy. Dobra. Eee, <laughs> mm, tak. E, dlaczego w ogóle nowy świat? Pewnie się ciekawicie. Świat nowy z tego względu, że po prostu na tamtym umarłem dwa razy. Więc... Yy, ale to było dwa razy z czystego przypadku, bo umarłem w Netherze yy, i no, umarłem w Netherze i potem znowu umarłem w Netherze, szukając itemów. Więc dwa razy umarłem z własnej głupoty, dlatego nie gramy na tamtym świecie. Yy, jeśli będziecie chcieli i zostanie, no nie będę yy, taki. Jeśli będziecie chcieli, po prostu zrobię odcinek, jak teraz tam w ogóle wygląda to, bo w sumie nic chyba nie zmieniałem. No nic nie zmieniałem, ale e, na przykład... Aha, dobra, to i tak nie biegnę biegł. Ale mogę wam udowodnić, że po prostu nie mam już itemów. Czemu takie są te? Takie dziwne są strasznie wejścia do tych jaskiń. Wiem, że e, cliff, e, cave'y i cliffy są, czyli kopalnie i no cliffy, no. Cave and cliff. Więc jakby rozumiem. Cave'y podobno się bardzo dużo zmieniły, są większe przede wszystkim. I jest łatwiej diaksy znaleźć, bo są bardziej osłonięte. I jest więcej tych cave'ów. Eee, dobra, musimy znaleźć bardzo szybko jakieś jedzenie. O, na przykład są takie też lagi, tak.
Tam coś jest. Czekajcie, muszę. Dobra. Wow. Dobra. Yy... Też chciałem powiedzieć, że będę odkrywał razem z wami, co jest tak bardziej dodane. Yy, bo była coś tam mowa, że yy, tego będą. Że będzie można wchodzić poniżej kratkę zero, więc yy, że będziemy na minusowych kordach mogli coś robić. Więc... No czemu wy uciekacie? No ja was nie mogę trafić. Dobra, trafiony. Jeszcze raz. Chociaż jeden. Trafmy go. No trafmy go. Dobra, trafiony. O, i yy, w ogóle chciałem też powiedzieć, że... A, dobra, mam mało speeda. No. Że teraz... W sumie chciałem pozmieniać sobie jeszcze dni, w których będę yy, nagrywał. Bo streamować to teraz będę rzadko, bardziej będę się skupiał na nagrywaniu jakichś odcineczków czy coś. Dobra, zabity. Eee, no, bardziej będę chciał właśnie odcinki nagrywać tego typu. Eee, że gram w coś, tego, takie te. Eee, bo na przykład teraz Spider-Man, e, Spider-Mana nagrywam. I się bardzo cieszę, bo jest bardzo fajną grą, którą warto nagrywać. No Jezu, musisz uciekać? Dziękuję. Dobra. Dobra. Jest trochę więcej tego jedzenia. Jest lawa. Oczywiście to nie speedrun, nie będę robił. Jezu, jak tu jeżdżą te samochody blisko. Eee, podobno miało w ogóle... Eee, słyszałem o tym, że bardzo dużo na przykład z psa będzie leciało jedzenie. Eee, z kotów będzie leciało jedzenie, z villagerów też powinno miało lecieć jedzenie. Więc słyszałem o tym, ale tak jakby trochę nie wierzę. Bo tak... Dobra. Oj, przepraszam, że takie uderzanie w myszkę. Jakby... Też co was to obchodzi, czy uderzam... Dobra. Yy, w ogóle chciałem się pochwalić, że w tym roku tańczę poloneza i na tym polonezie. Więc jest bardzo fajną osobą. Yy...
Więc bardzo mi się protnęło, bo partnerka, którą, z którą tańczę, jest bardzo, ale to bardzo fajna. Mm, jeśli to obejrzy, to będzie faj-, to będzie cud, bo raczej wątpię, że ktoś kie-, będzie oglądał to, co ja nagrywam. Eee, myślę przede wszystkim, że, eee, w ogóle już odchodząc do tego tematu partnerki do Poloneza, eee, o której po prostu wspomniałem przez chwilę, eee, chciałem powiedzieć, że eee, myślałem nad wróceniem bardziej do streamowania, że odcinki by były, eee, dwa razy w tygodniu, właśnie w sobotę i niedzielę. Bym sobie na przykład jeden po streamach nagrywał. Też jakieś to była tam opcja, o której myślałem, ale w sumie nie chciałem jej zrobić, bo tak sobie, e, się zastanawiałem właśnie nad tym, ale tak, e, na, w końcu postanowiłem, że mm, będę chyba bardziej wchodził w odcinki niż w streamy, bo na odcinkach mogę też troszkę bardziej, e, łatwiej mi będzie się wybić w sumie na tym YouTubie, tym bardziej, że nagrywam trochę Minecrafta i no. Więc, e, tak, trochę mam w ogóle, tak też myślałem ostatnio nad moim contentem. Wiem, że jest bardzo, troszkę nudny. E, no nie troszkę, tylko bardzo. Ale na przykład według was, e, jest nudny. No dla mnie troszkę też jest nudny. E, no bo jest, no tak, w sumie siedzę i tylko gadam do was i sobie czasami coś tam, yy, no i w sumie troszkę sobie gram. Bardziej gra, gadam niż gram. Yy, o, jest sawanna. Dobra. Yy, to dobrego, bo może znajdziemy tam yy, wioskę. Przydałaby się i to bardzo. Ale tak, yy, wiem, że mam taki troszkę bardziej nudny content, ale no życie się mówi. Taki jak na razie będzie, ponieważ no nie mam na przykład z kim grać. Jak gram sobie na przykład w Fortnite'a, to zazwyczaj osoba, z którą gram, no nie jest jakoś bardzo chętna do tej gry. I też za bardzo nie gram sobie tak teraz w Fortnite'a, więc ja jestem strasznie słaby. Dlatego nie mam zbytnio z kim grać, bo ludzie po prostu nie chcą. Jakby Też na tych streamach, dlatego przeniosłem się na Twitcha, że na Twitchu trochę łatwiej w sumie się wybić. Troszkę łatwiej, ponieważ YouTube to są algorytmy bardziej, że ostatnio patrzyłem, no to dobra, mam wyświetlanie się miniatur jak na chyba dwadzieścia odcinków. Mam bardzo duże, bo czterysta ileś, ale patrząc inaczej, to mam bardzo mało, tak? Patrząc pod tym kątem, że e, co tydzień wrzucam odcinki, to, to jest mało, tak? Jak tygodniowo wrzucam pięć odcinków, no to e, raczej w tym tygodniu było, jest sześć, ale jeden taki jest bardziej, że dokończenie odcinka, więc jak tego nie traktuję jako odcinek. E, dokończenie poprzedniego odcinka po prostu, bo e, mam taki problem, że filmiki ponadgodzinne mi się bardzo długo ładują i nie chcę, żeby one mi się jakieś trzy cztery godziny ładowały, dlatego je ładuję z... E, no raczej godzinne, takie pięćdziesiąt dziewięć minut mi się ładują jakieś dziesięć minut, a już przy tym, że e, ponadgodzinny, on mi się ładuje e, osiem razy dłużej, no to, to, no to chyba z, e, powinniście zrozumieć, dlaczego e, wolałem zrobić dokończenie niż e, tego. No Jezu, ja, o nie, jeszcze mi ten ten. Ale tak, yy, też... Nie. Ja pierdzielę, dobra, to po co ja tu przyszedłem w ogóle? Jakiś mobek się zespawnił i mi zniszczył skrzynkę. Skrzynki. <sighs> Kurde no. No i znowu jedzenia już nie mamy. No teoretycznie chciałem tutaj bardziej powiedzieć, że e, bardzo, ale to bardzo e, no mam słabe po prostu te statystyki. No dlatego każdą osobę, która właśnie w tym momencie ogląda, chciałbym prosić, żeby zostawiła łapkę w górę i komentarz, bo no staram się robić fajny content, staram się w ogóle streamować. Mówiąc staram się, no mam na myśli, że się w ogóle staram, bo jak na razie to w ogóle nie streamuję wcale, bo nie mam na to czasu. Chciałbym się postarać znowu wrócić do streamowania, bo streamowanie dawało mi akurat całkiem, całkiem dużą przyjemność, z tego względu, że mogłem sobie Yy, na streamkach sobie grałem. Jak coś, to się pytałem was o coś, czy coś, więc tak jest dla mnie, według mnie jest streamować bym, wróciłbym z chęcią do streamowania, bo to dawało bardzo dużo radości mi. Bardzo przyjemnie się to robiło, więc yy, z jak największą chęcią chciałbym wrócić do tego. Yy, oczywiście nie, że będę streamował na siłę, oczywiście takich rzeczy nie będę robił. Będę po prostu się odpalał tak co... No w każdy weekend postaram się teraz właśnie odpalić sobie streamka, pograć chwilę, co, co najmniej yy, pół godziny w jedną grę. Co najmniej. Znaczy no Jezu, pół godziny. Co najmniej godzinne streamki będą. Z na przykład jeśli chcecie Minecrafta, to będę nagrywał Minecrafta. Yy, piszcie najlepiej w komentarzach, jaką grę bym mógł, yy, w jaką będę grę miał yy, zagrać na streamie. Yy, aha, i przepraszam też, że nie było odcinka z Fortnite'a, ale właśnie sobie pomyślałem, że właśnie, yy, będę grał na streamkach czy coś, więc i tak nie będę tego, nie będę ten yy, robił odcinka, bo i tak macie całkiem dużo tych odcinków, no może macie i tylko Spidermana, ale i Minecrafta, ale jednak jest trochę tych odcinków, odcineczków tygodniowo, więc nie chciałem mi się już nagrywać też we wtorek, wróciłem bardzo późno do domu, późno pobrałem, a macie takie filmiki na przykład takiego Jacoba, mm. Macie filmiki u Jacoba, macie filmiki u Evrona, no jest tych filmików całkiem dużo, więc na serio nie chciałem, yy... nie chciałem po prostu już się sam zamęczać tym, więc po prostu tu ciągle powtarzam po prostu. Yy... No i nie chciałem mm, już nagrywać, no przyznam się, nie chciało mi się, no byłem już zmęczony, no. Wróciłem dwudziesta pierwsza do domu, więc... E, dobra, my tutaj za chwilę będziemy kończyć odcinek, bo próbuję znaleźć wioskę, ale widzę znikome szanse na to. Dobra. Mhm. E, dobra, to ja jeszcze będę szukał wioski, a jak e, znajdę, to po prostu... E, dobra, bo już no może nie aż tak długo szukam, ale no tak biegam i biegam i teraz właśnie pillagerów tylko znalazłem. A nie chcę się tam władowywać. E...
Teoretycznie i praktycznie nie mam szans, ale tam jest zboże. E, dobra, to weźmiemy. Widziałem ten kurczaka, w ogóle kurczaki. E, zabijemy je. No przepraszam, trzeba. Wiem, że algorytm, algorytm nie lubi tego słowa, ale no, po prostu je z... przerobimy na mięso. Ponieważ yy, zjemy je. Pobiegniemy szybko. Zrobimy sobie... Yy... No i zabierzemy zboże, bo nie mamy w ogóle jedzonka. A jest on bardzo potrzebne i może poszlibyśmy do góry po coś. Po jakieś jedzonko czy coś. Eee... No zrobię tą akcję i będę kończył raczej odcinek, bo to już trochę tak długo trwa, więc nie chcę za bardzo przedłużać go. Dobra, weźmy jeszcze tego chickena. Mam nadzieję, że się to uda, bo... Dobra, yy... No weź, dobra. Szybko, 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 zanim mi jedzonko spadnie. Mm. Dobra, bierzemy go. Jeden zapas i biegniemy. Bierzemy jak coś miecz do łapy. Jezu. Ile tego gówna tu jest. Jest ten pan, a ja go nie... Całkiem dużo ich jest. Dobra, dobra. Jedno. Drugie, dobra i uciekam. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Wow. Dobra. Oni mnie gonią? Tak. Dobra. Mm. Kurde, no chcę mu uciec, ale... Okej. Dobra. Eee, ja będę kończył odcineczek. Ja już kończę odcineczek. Eee, jeszcze chwilę tutaj pochodzę w ogóle. Popatrzę, czy jest jakaś wioska. Eee, dobra, ja kończę odcinek. A że on mnie goni. Czekajcie, bo chłop mnie chce dojechać. A ja nie chcę umrzeć. Chcę mieć jeszcze trochę tych żyć. Dobra. Mm, to narazka. Pa. Widzimy się Jutro.